Yo, siemanko, z tej strony Buby trzynaście trzynaście z tej strony i nagrywamy drugi odcinek z serii Skyblocka. Tak, od tamtego odcinka sobie nic nie chowałem, dlatego, bo nie robiłem skrzynki, bo y, się y, ten szybko rozłączyłem ze serwerem, a więc teraz mogę zrobić kole- dużą skrzynkę, chociaż jedną, by ładnie to fajnie wyglądało wszystko i ja y, jestem... Gdzie ta skrzynka? No bo the fuck, skrzynka mi gdzieś uciekła. No, jest. I właśnie od tamtego czasu nic nie robiłem, bo czekałem, żeby nagrać drugi odcinek z tej w ogóle serii, no ale no wiecie, że to tak szybko właśnie ten, no to ja tylko czekałem sobie, o, o, o. Piwolny. Mieczyk mi się kończy, ale ja tylko chcę sobie zenchantować coś. No i właśnie tak sobie myślałem, że jakbym sobie coś takiego zenchantował, to by było fajnie. W ogóle tych liści trzeba się też pozbyć, bo to nieładnie patrzeć, a tutaj liście, pełno liści, pełno liści, pełno liści. Haha. No i w ogóle tak, intro mam już ładnie wszystko zrobione. Mam nadzieję, że wam się podoba te logo w ogóle i A I i tak dalej. Wszystko, o, sadzonki! Będzie na więcej drewna, właśnie ja sobie posadzę tam gdzieś sadzonkę jedną. By było w ogóle, wiecie, no drewno, tak, bo ja nie zamierzam oczywiście kolejny raz przetracać sobie, jak mam tyle sadzonek, mi się tutaj wydobywa, no to po co ja mam tyle sadzonek tutaj, tak? Za każdym razem jak widzę, że mam sadzonki, to zawsze je wykorzystuję w ten sposób, że będę miał więcej drewna, więc ponieważ y, lubię sadzonki, bo <laughs> dają drzewa. O, niech ja zgadnę. Sadzonka brzozy. No i dlatego ja bardzo lubię sadzonki. Tak to więcej drewna będę miał dla siebie, będę mógł dobudować sobie wreszcie jakiś domek, zbudować i tak dalej. Chociaż to nie musi być duży domek, byleby był tak, żeby były te skrzynki tam, żeby nie było takiego bajzru na tym. I dlatego chcę tutaj właśnie, jak wam mówię, chcę sobie połączyć teraz, mam taki pomysł jeszcze domek, ale równocześnie chcę to połączyć z taką oddzielną bazą na sky, Skyblocka. Tylko same drzewa. Właśnie. Tutaj też będzie drzewo. Tutaj też będzie drzewo. I tutaj też będzie drzewo. I tutaj będzie drzewo. W ogóle ja już tego nie będę używał.
Ja nie zamierzam sobie już sadzić tutaj y, żadnych tych. A ja natomiast udaję się dalej, żeby sobie to ładnie wszystko po prostu, patrzcie, mam dwie miksturki, haha. Yy, tak, i ja sobie teraz idę, biorę itemki początkowego gracza i idę w świat. A wy się tutaj respawnujcie, moje kochane drzewka. Tak, co my tutaj będziemy mieli? Kurde! Nie ma już! Ja! Takie okazje marnować. Magiczne gąbki to jest coś bardzo fajnego. Ja podobno słyszałem, że z nich się respawnuje bardzo do-, fajne itemki, no ale no... Ja tylko rozwaliłem, a on sobie wziął, no jakieś Żydy. Ile ich tam siedzi? Co? Przepraszam, ale musiało mi się kichnąć. Biją się o jedną głupią... Fajnie, że tylko tam się odnowiło, ej. Się leją o ten... Debila. Ce? Eku. Może i wypada, ale... O, odwal się pan ode mnie. Ty, koksa mam. Dobra, chyba się już tutaj nic nie odbuduje, tak myślę. Co pół godziny, więc dobra. A ja pójdę na warp generator. I sobie... Wow. Fajnie, natrafiłem na coś wreszcie. Mogę sobie piecyk zbudować.
He, mogę sobie chociaż zbudować dom z bruku, ale fajnie, ty. Poszczęściło. Teleportuj mnie na chatę, bo w ryj. Dobra. Tutaj mogę sobie właśnie, o, dobudować sobie trochę tego, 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 tak, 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 tak. Podłoga może i być z bruku nawet, mnie to nie interesuje, byleby, o, było tak. Dobra, może być nawet taka chata, ale no nie. Nie na przykład tutaj z bruku, tak? O to mi chodzi, że ja nie chcę mieć tutaj chaty centralnej z bruku, tylko żeby ściany były inaczej i żeby chociaż było tak, nie na tle, wiecie o co mi chodzi i dlatego sobie teraz zrobię kolejną skrzynkę, bo oczywiście znowu mi zabraknie i będę miał lipę. Ja nie lubię, jak mi się coś braknie. No tak, więc to sobie to postawię. Masz, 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 masz. Masz, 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 masz. Masz, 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 masz. No, ktoś tutaj się kłóci. Ha, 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 ha. Zabawne. Te, moje drogie dzieci. Dobra, oni tam coś fajnego mają. Co tu jest? To, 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 to zakaz wchodzenia perłami banan. Warp generator. No dajcie spokój w ogóle te jakie murzyny.
Dobra. Tak, więc tutaj mamy już yy, chociaż tyle zrobione. Kurde, no znowu bym tam wpadł, ale postaram się zrobić co innego. Przy okazji, jakby mi się chociaż trochę udało, to bym mógł to zrobić nawet yy, tylko drewnem otoczyć, nie musiałbym całe, na przykład dach bym zrobił brukiem, no ale no to to już nie wiem, jak yy, mam to zrobić, ja już sobie dalej poradzę z tym. I w ogóle. Zaraz, lach mi się trochę zrobił, ale już wszystko ładnie poszło. A więc ja dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Sorki, że dzisiaj taki nie wypał, ale z tymi gumkami już się zdenerwowałem i się trochę myśl- zamyślałem. No ale y, dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli się podobało, to zostaw łapkę w górę, zasubuj przy okazji. No i zawsze bądź na bieżąco. A więc dzięki, powodzenia i narazka w następnym odcinku. Nara!